A kurwa! Ja pierdolę.
Pici tam skurwysynek.
Pici kurwansej. Od tego zajebali mi kolasso, mordo. Witam serdecznie, widzowie, losujemy szesnaście złotych dla kochanych widzów. Także kochany widz wygrywa szesnaście złotych. Jolo Barto S Z. Sztosik odcinek. Sztosik to jest kurwa blondi w czerwonych stringach. Pozdro sześćset i zapraszam na potężny film.
Zadupiaj tu na górę i rus!
Szybko kurwa z tą lodziarnią, ty szmulu!
Gdzie się kurwa wymienia skiny? No, no, najlepsza strona to Pirate Swap, gościu malinowy.
Co ty mi tu ciulu dujesz?
Ja chcę skin. Straduj swoimi skinami na pirateswap kropka com. Najlepsza strona w necie. Użyj kodu xtony i odbierz bonusa z trzydzieści pięć procent.
No teraz co? Siema widzowie, witam serdecznie. Dziś taki szybki odcineczek z Casehuga. No, lecimy kurde, nie? Z temacikiem. Wargut dzisiaj będzie otwierany dwieście pięćdziesiąt pięć złotych. Mamy tutaj do wykorzystania. Zobaczymy, co ta skrzynka potrafi, czy to kurwa jest shit, gościu. No, zobaczymy, co jest kurde grane, wiesz o co chodzi. Zobacz, jest jeszcze nadal trwa konkurs, siedemdziesiąt pięć osób w konkursie na Casehugu. Także wbijaj kurde na Casehuga i zobacz, jakie tutaj fajne rzeczy można wygrać. Bierz udział, bo ta kosa dla kogoś musi polecieć. A my lecimy z tematem. Mam przejebany tydzień, widzowie, ja pierdolę, no tak jestem wkurwiony. Zaraz idę do roboty, jutro kurwa do roboty. Yy, w sensie noc, dwanaście, dwanaście. Później yy, dzień przerwy, ale mam załatwień dużo. Później dzień przerwy, ale nie mam załatwień, ale zobaczymy, co tam będę odpoczywał. A później piątek, sobota, noc. No i tak kurwa się kręci to kurwa w dupę jebane gówno. Yy, dobra, to co? Lecimy z tą skrzynką. Dawaj kurwa, pokaż co potrafisz, kotku. Pokaż co masz w środku. Maliniaku jebany. Mordy trze. Fucking Dimo. Fucking Dimo. piętnaście procent na Dimo. Fuck you, man. Dobra, spróbujemy jeszcze raz, spróbujemy jeszcze raz. Nie ma co się poddawać tak szybko. Myślę, że trafimy coś fajnego w tej skrzynce, także lecimy. Otwieramy case'y. Już mamy coś lepszego w końcu. Za dwa złote. No nie no, szef. Szefitus. Uj, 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 kolega, kolega co trafił. E, kolega co trafił. Kolega co trafił. Kolega co trafił. Pyszności. Let's go. Wargut oddał. No nie pierdol, że kosę. O kuźwa. Dawno kosy nie trafiłem, powiem wam widzowie. Jak wam się live'ik podobał ostatnio? Fajny live'ik wjechał. Uj, uj, uj. Fajny live'ik wjechał na rejon, widzowie. Dawajcie znać, czy się podobał live'ik. Elegancki. Kurczę bela. Bo ja się starał, ja, ja się postarał dla widzów. Kurde. Oj, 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 tak blisko.
No myślę, że spoko był live'ik, co nie, mordo? Uj, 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 kolega, daj tu. Nie dał kolega, dobra, wjeżdżamy na Case Battle'a. No, zobaczymy teraz Case Battle'a. No fajnie było na live'ie, dużo nagród tutaj rozdaliśmy, niedługo kolejny live. Możecie kupować wspierających, kurde, bo wspierający bierze udział w losowaniu na fajne skinki za sto złotych, kurde, i tego typu rzeczy, nie? Wiesz, o co chodzi. Wjeżdża od razu, normalnie. Dobra, gdzie my mamy naszą skrzynkę? Wargut, Wargut jeszcze chyba nie była testowana. No to dziesięć skrzyneczek, mordo. dziesięć skrzyneczek na trzy osoby, tryb underdog. Let's go to the moon, let's go to the moon. Zobacz, trolla i pokera trafiłem. To nieźle, to nieźle, kurde. Ale na razie Tony na prowadzenie w pierwszej skrzyneczce. No i to się, kurde, liczy. To się, kurde, liczy na temacie. Pokaż, kotku, co masz w środku. Pokerino se tu trafił, a tego co kurwa grydu. Dobrze, podbijaj staweczkę elegancko tutaj, poker. Jeszcze troluch, kurde, niech coś trafi. Dobrze, troluch, trafiaj, trafiaj. Oj, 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 boli, boli, to mnie zabolało w tym momencie. Och, jak to zabolało. Poker trafia znowu tego. Poker, jak ty chyba koks. No i pięknie. Kolejne dwadzieścia siedem złotych, pokerino. Trollino niech coś trafi w końcu, chamie jebany, oszust. Dwa złote, ja pierdolę. Ten troll to wygra, ten troll to wygra. Ja wiem, że on to wygra. Ten oszust, ten trafia trzeciego pokera, ja pierdolę. I znowu trafił to samo. Ścięła mu się płyta, gościu? Ej, no trollu, trafiaj kurwa coś teraz mocnego tutaj, szybko. Ja pierdolę, jebany troll. Wygrał, strollował, strollował tą bitwę. Dobra, mi się wydaje, że lepiej skrzyneczki otwierać, więc lecimy dzisiaj na skrzyneczki. Pierdolę te bitwy z tymi botami jebanymi. Dobra, osiem, po pięć skrzynek. A spróbujmy. Zobaczymy. Zobaczymy, co poleci. Uju, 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 cztery dyszki, no tak średnio bym powiedział. Potestujemy, potestujemy dzisiaj. Ujujuj. czterdzieści dwa złote, no nie bardzo nam się to zwraca na razie. Ujujujujuj. Słabo, słabo, słabo. Na razie przegrywamy wszystko. Znaczy przegrywamy, no coś tam wygrywamy, ale nie jest to nic superanckiego. Teraz w ogóle totalna lipa. Ale czekamy, czekamy na ten jeden, jeden kurde dobry drop. Więc skrzynek tutaj wjeżdża na rejon totalnie. Wargut, pokaż coś kurde pysznego. Zaprezentuj się casehug tutaj przed widzami Tony'ego. Tony ma takiego niefarta na casehugu, że ja pierdolę. Cały czas kurwa wszystko przegrywam. Nie no, kurwa, drop jest podkręcony jak chuj. O, Dobra, ostatnia szansa i dajesz mi coś pysznego. No przeruchałem tą skrzynkę, a chuja dała. Ja pierdolę, dobra, sprzedajmy sobie jeszcze coś. Potestujemy, potestujemy jeszcze tą skrzynkę, dawajcie. Dla widzów, dla widzów specjalnie, kurde, skrzyneczka. Let's go. Oddasz coś siana, kurde, skrzyneczko? Czy chuja warta jesteś? Chyba chuja warta. Nie no, chyba odda zaraz, chyba odda zaraz. Skrzynkia, oddawaj siano. Skrzynkia, dawaj tutaj wargut, wargut, wargut. Wargut, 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 wargut. O, jest rojalek, wjechał na rejon. Zobaczymy, co w rojalku, jakaś kosa może, mordo. Mm, headshot, headshot. E, ładnie, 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 ładnie. Ładnie dało, ładnie dało, kurde bela. Teraz dwa Desert Strike'i. No ogólnie cztery złote zarabiamy w takim otwarciu. Ale ja bym coś takiego lepszego trafił. Ja bym coś takiego lepszego trafił, widzowie. Bo dzisiaj co mam dzisiaj? Poniedziałek znowu? Ja pierdolę, znowu poniedziałek. Szok. Szok i niedowierzanie. No i co? I gówno się trafia cały czas. No nie ma kosy w ogóle. Czemu mi kosy nie chcesz dać? E, chamie. Patrz, jakie rzeczy trafiają ludzie, a ja? Jakiś syf. No szok i niedowierzanie. Kurwa, chamie. Dobra, to spróbujemy inną skrzynkę. Za trzysta sześćdziesiąt złotych to dwie skrzynki takie. Kurwa, zabrakło trochę. To jest pojebane. Dobra. Próbujemy tak. Widzowie, gdzie to była skrzynka? Kingdom, Kingdom. Dwie skrzynki, trzy skrzynki, za mało. Uwaga, dwie skrzynki. Kingdom. I zamykamy temat teraz. Uhu, hu, hu, hu. Chujnia poleciała. No ale spróbuję jeszcze raz. No kurwa, Gamma Doppler. Chujnia leci, totalna. Totalna chujnia leci. Jeszcze raz. Ostatnia skrzynka. The last fucking change. No i tak widzicie, takie jest podsumowanie. Pozdro sześćset widzowie. Mam nadzieję, że kiedyś będzie lepiej na tym casehugu dla Tony'ego. Pozdro.
Budzisz mnie pocałunkiem, kończy się złym i kończy się złym.